Swoje pierwsze starty w tym sezonie mają za sobą krośnieńscy lekkoatleci. W zawodach w Szprotawie Mateusz Dalecki na dystansie sześciuset metrów pewnie zwyciężył, uzyskując bardzo dobry czas jedna minuta dwadzieścia dwie sekundy czterdzieści sześć setnych, który na koniec maja jest drugim czasem na listach ogólnopolskich. Najlepszy czas w Polsce w swojej kategorii wiekowej uzyskał Antoni Plichta, który rywalizując w kategorii młodzika, czyli z rywalami o dwa lata starszymi, w biegu na dystansie stu metrów uzyskał czas dwanaście czterdzieści trzy. Krośnieńską specjalnością podczas Mistrzostw Województwa Lubuskiego okazał się dystans jednego okrążenia. W biegu na dystansie czterystu metrów złote medale zdobyli Mateusz Dalecki w kategorii juniora młodszego, a Marcin Drzewiecki w kategorii juniora. Warto dodać, że w kategorii juniora młodszego miłą niespodziankę zrobił Sebastian Kołosowski, krośnieński gimnazjalista, zajmując trzecie miejsce. Początek czerwca to eliminacje do Mistrzostw Polski, które odbędą się w Słubicach w najbliższą niedzielę. Następną imprezą, która odbędzie się na Słubickim Stadionie ósmego i dziewiątego czerwca, będą Mistrzostwa Polski L Z S-u w kategorii juniora i juniora młodszego. Dla Mateusza Daleckiego najbliższe starty to nie tylko eliminacje do Mistrzostw Polski, ale także możliwość uzyskania minimum na Mistrzostwa Świata w Doniecku. Stawka młodych zawodników w Polsce bardzo się wyrównała, uważa szkoleniowiec. Wielu z nich już na początku sezonu wykazuje wysoką formę. Rywalizacja i silna konkurencja może tylko pozytywnie wpłynąć na wyniki, jakie uzyskają krośnieńscy lekkoatleci.